W tym filmiku przedstawię możliwość przenoszenia planu kont z plików Excel, które na przykład możemy wygenerować sobie z jakiegoś poprzedniego systemu, czy też poprosić naszego informatyka, aby nam taki plan kont w Excelu właśnie przygotował z tego starego systemu, a następnie przy pomocy naszego narzędzia można ten plan kont przenieść właśnie do rewizora G T bez ręcznego wpisywania. Ja pokażę tutaj taki przykładowy plik, w którym właśnie mamy wygenerowany plan kont w pliku Excel, czyli mamy tutaj spis wszystkich kont łącznie z ich nazwami. I chciałbym tutaj zwrócić uwagę na konta kartotekowe, czyli mamy na przykład tutaj te konta oraz te konta. Jeżeli chcemy, a tak raczej powinniśmy, mieć te konta jako kartotekowe, to nie powinniśmy tego przenosić właśnie w tym pliku, tylko powinniśmy przenieść tych kontrahentów do bazy kontrahentów rewizora i następnie po dodaniu kont do tego poziomu podpiąć właśnie kartotekę tutaj dostawców czy też odbiorców. W pierwszej kolejności zrobimy tak, że przeniesiemy sobie kontrahentów również z pliku Excel, ponieważ też mamy tutaj wyeksportowanych do pliku. To jest właśnie taki przykładowy plik i tutaj mamy taką ważną kolumnę analityka. Ta kolumna odpowiada końcówce numeru konta na planie kont. Czyli nie przenosimy pełnego planu konta z, z tymi numerami, tylko najpierw importujemy właśnie kontrahentów z tą przypisaną analityką. Oczywiście można ją nadać też od, od zera, ale no z reguły jednak gdzieś tam pamiętamy te numery analityki i raczej chcemy je również przenieść. I nasz importer kontrahentów też przenosi te parametry, a dopiero potem zaimportujemy plan kont i pokażę, jak właśnie podpiąć kartoteki pod konkretne konta. Najpierw skorzystamy sobie z importera kontrahentów. Natomiast zanim będziemy mogli podpiąć jakiekolwiek dodatki, które jakieś dane będą na rewizorze wykonywać, to musimy aktywować sferę. Tą sferę możemy albo zakupić, natomiast jeżeli jest to taka jednorazowa operacja, to jest możliwość aktywowania tej sfery na piętnaście testowych dni i wtedy po prostu w-, przez te piętnaście dni możemy ją wykorzystać, zaimportować te dane i nie ma obowiązku wykupowania jej. I my sobie tą wersję próbną właśnie aktywujemy w ten sposób. I dzięki temu będziemy mogli uruchamiać takie zewnętrzne programy właśnie tego typu. A więc uruchomimy sobie importer kontrahentów. Teraz będzie nas prosił o wybranie, z jakim podmiotem chcemy się połączyć. My sobie wybierzemy ten i mamy takie okno. Teraz wczytamy plik właśnie z danymi podmiotów i sobie zmapujemy pola. Tutaj w adresie mamy akurat ulicę. Oczywiście te pliki mogą być różnie zbudowane w zależności, jak te dane wyglądały w poprzednim systemie i stąd jest też możliwość po prostu dobierania sobie, z jakich kolumn, jakie dane importujemy. Tutaj właśnie mamy ten numer analityki również. Jeszcze wybierzemy tylko państwo. OK, i zaimportujemy te dane. Widzimy, że nam się przeniosły. Zajrzymy, czy faktycznie są.
Czyli jak widać, te najbardziej podstawowe dane nam się przeniosły, również z analitykami, natomiast plan kont mamy w tej chwili pusty. I wróćmy sobie do tego pliku z planem kont, czyli mamy tutaj te części, gdzie są po prostu wykazane kartoteki. One są też gdzieś tutaj indziej, ale powiedzmy no są jakoś tam mniej ważne, czyli jeżeli na przykład mamy środki trwałe no właśnie też podpięte jakąś kartoteką, no to tutaj też powinniśmy to usunąć. Natomiast no, najważniejszą kartoteką z reguły są właśnie dostawcy i odbiorcy. Więc w tym celu usuniemy sobie te wiersze oraz te, tak aby tylko nam się zaimportowały te główne konta. Zapiszemy sobie taki plik. Teraz uruchomimy importer B O i P K. Wybieramy sobie, że chcemy P K, czyli plan kont. I również nam się pokaże okno, gdzie wybieramy, z jakim podmiotem chcemy się połączyć dodatkiem. Wybieramy ref nowy. I tutaj mamy analogicznie, czyli wybieramy, jakiego roku obrotowego ma dotyczyć ten plan kont. I wybieramy sobie plik. I tutaj mamy oczywiście też możliwość zmapowania sobie kolumn. Tutaj akurat jest taki prosty, czyli tylko mamy numer i nazwę, więc zaimportujmy sobie ten plan. Ok, tu widzimy, że konta nam się zaimportowały. To jest tylko właśnie ostrzeżenie, że akurat te powinno się wygenerować bezpośrednio z rewizora. No i zobaczmy sobie, klawiszem F pięć odświeżamy listę i mamy przygotowany plan kont. I teraz dla tych kont tutaj chcemy podpiąć kartotekę. Klikamy prawym przyciskiem myszy, podłącz kartotekę. Tutaj wybieramy, jaką kartotekę chcemy podpiąć. Załóżmy, że są to odbiorcy i klikamy OK. Tutaj już zależy, jak chcemy, ale z reguły chcemy podpiąć jako rozrachunkowe i widzieliśmy, że nie wszyscy kontrahenci mają nadane analityki. Teraz możemy po prostu wybrać tak i rewizor sam je nada, albo nie i zostawi te, które tylko je mają. Klikamy nie i widzimy, że rewizor podpiął nam właśnie na podstawie numeru analityki tutaj te konta. Podobnie zrobimy dla tego dwieście dziesięć, też podepniemy, ale tutaj sobie dostawców też podłączymy i też damy nie. I jak widzimy, również są one podpięte. W ten sposób mamy przeniesiony plan kont i podpięte kartoteki. Możemy sobie te elementy jeszcze dodać, czyli dla tych na przykład, które no są, ale, ale nie mają nadanych, no to na przykład na tych sobie jeszcze nadamy, klikniemy OK i rewizor znowu je podłączy właśnie pod to konto tutaj zaznaczone. Podsumowując, w takiej operacji użyliśmy dwóch rozwiązań. Jeden to jest importer kontrahentów z plików Excel, który służy właśnie do zaciągnięcia informacji o kontrahentach z różnych plików.
A drugi moduł to jest do importu planów kont, który już typowo przenosi nam te plany kont właśnie z plików Excel. Oba programy można pobrać i przetestować na swoich własnych plikach, także w razie czego linki do nich są w opisie do tego filmu. A ja dziękuję za uwagę i do usłyszenia.